Zbliża się koniec roku, dosłownie już wielkimi, wielkimi krokami, ale też już powoli myślimy o kolejnym sezonie tenisowym, bo też Iga Świątek wróciła do treningów, Hubert Hurkacz pewnie wróci trochę później, w związku z tym, że też A T P Finals było rozgrywane o tydzień później, to urlop Huberta się trochę przedłuży, ale na pewno Polacy są już myślami w tym nowym tenisowym roku, bo przed nimi najpierw start w Arabii Saudyjskiej w turnieju pokazowym, później United Cup i, i, i całe, cały, cały zestaw turniejów w Australii, na Australii, na Australian Open skończywszy.
Australii.
Ale podsumujemy jeszcze ten sezon, pomyślimy o tym, zanim to, co przed nami, oczywiście też o tym pomyślimy, co, co nas może czekać, ale, ale podsumujemy cały ten tenisowy rok, bo działo się dużo.
Tak, zanim to, co przed nami, to podsumujmy.
Ja zacznę może od tego przede wszystkim, że Iga Świątek tym, co osiągnęła w zeszłym sezonie, to już tak apetyty rozbu- rozbudziła nasze kibiców wszystkich.
Tak. Że jak nie wygra trzech wielkich szlemów, to jest fatalny sezon i wszyscy są do zwolnienia.
Tak. Mniej więcej taka była narracja.
<laughs>
E, natomiast y, wiemy wszyscy, jak dobrze się to zakończyło, czyli powrotem na fotel liderki światowego rankingu. E, ale po kolei wygrany jeden wielki szlem, bo wygrany French Open na kortach Rolanda Garrosa, e, wygrany tysięcznik, wygrana pięćsetka w Stuttgarcie, wygrana dwieście pięćdziesiątka i jeszcze w Katarze pięćsetka i wygrana, tak, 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 i wygrana dwieście pięćdziesiątka tutaj w Warszawie, też w trudnych warunkach, bo Iga zresztą sama e, o tym mówiła, że miała taką większą presję z tym związaną, że
Oraz w Katarze, w Katarze jeszcze pięćsetka na początku roku w Warszawie. Dokładnie. Że było to dla niej mocno emocjonalne takie przeżycie, żeby przed polską publicznością e, jak najlepiej się pokazać i na pewno spełnić tym oczekiwaniem, jakie było oczywiście tylko jedne, że ten turniej był zrobiony tylko po to, żeby Iga Świątek wygrała tą dwieście pięćdziesiątkę przed własną publicznością i, i to zrobiła, a to nie zawsze jest łatwe, więc i nawet nie chodzi o, o to, jakie tam były przeciwniczki, tylko bardziej o, o sam właśnie ten aspekt emocjonalny, który był duży.
tak, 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 to nie jest wcale takie oczywiste, tak. Tak, bo przyznam też, y, miałam tę przyjemność pracować podczas, y, podczas tej imprezy i przyznam szczerze, że jak rozmawiałam z Darią Abramowicz y, już po finale, y, po, po, po tym jak Iga wygrała, jeszcze miała obowiązki różne medialne, też właśnie miałam wywiad z Darią, to nawet zapytałam, że mówię, nie jest łatwo tutaj, prawda, bo, bo jednak w Polsce naprawdę Iga wystarczyło, że przechodziła to po prostu taki tłum ludzi przyczepiony do płotów, krzyczący i tak dalej, że jakby z jednej strony to jest super sympatyczne, no bo wiesz, że się pracowało tyle lat, ja mówię już jako, jako sportowiec, jakby stawiam się tutaj na miejscu Igi, że jest to na pewno z jednej strony super miłe, wiadomo, mieć tylu fanów i, i też, że ludzie doceniają, że oglądają, że kibicują i, i, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast też patrząc z drugiej strony, to nie ułatwia, bo jednak też w tenisie no, trzeba mieć po prostu taki spokój i dokładanie jeszcze dodatkowej presji, takiej ze strony właśnie e, internautów, czy, czy, czy też kibiców, tak jak to miało miejsce na, w Warszawie, no to po prostu też to stwarza dodatkową faktycznie presję, z którą Iga sobie w tym roku doskonale poradziła.
Także to na pewno szczególny sezon też przez to, że zwyciężyła po raz pierwszy przed własną publicznością. Oby nie po raz ostatni, choć dobrze wiemy, że turniej w Warszawie nie będzie w przyszłym roku i na pewno w dwa tysiące dwudziestym piątym również. Także czekamy na to, żeby, żeby jednak tenis najwyższej światowej klasy wrócił do Polski jak najszybciej. Natomiast tenis najwyższej światowej klasy Iga Świątek prezentuje również w innych krajach, nie tylko w Polsce, szczególnie w Paryżu.
Tak, tak.
To zawsze jej wychodzi najlepiej już.
No trzeci tytuł to, to nie jest przypadek, to zawsze to podkreślam. E, wiemy, e, tutaj trochę tak nawiążę do męskiego tenisa, bo wiadomo, mieliśmy przez lata tę wielką trójkę. E, Roger Federer, Novak Djokovic i, i Rafael Nadal. No i na przykład Rafael Nadal czternaście tytułów, natomiast na mączce, no specjalista po prostu od, od kortów ziemnych, zdarzyły się oczywiście zwycięstwa w innych turniejach, natomiast patrząc na wyniki na kortach Rolanda Garrosa, to mogę śmiało powiedzieć, że takie pojedyncze zwycięstwa, no bo to nie było regularne wygrywanie, czy to w Australii, czy, czy też w Stanach Zjednoczonych, czy na Wimbledonie. Ehm, Natomiast no, Iga tutaj y, ewidentnie czuje się podobnie jak, jak Rafa na kortach Rolanda Garrosa. Natomiast Iga oczywiście, y, tu bardzo trudno porównywać męski do kobiecego tenisa, ale uważam, że Iga jest na pewno trochę bardziej wszechstronna, co chociażby pokazała w zeszłym sezonie, wygrywając U S Open.
No natomiast no nie, już tutaj wracając do Rafy, nie, nie umniejszajmy jego wszechstronności, ponieważ wygrał każdego wielkiego szlema, <laughs> także spokojnie.
<laughs> Tak. Nie no, ja, ja, o, ja jestem ostatnia do umniejszania tutaj <laughs> Rafie.
A, a natomiast Iga, Iga wciąż ma tylko jeden wielki szlem poza Roland Garrosem, jest to U S Open, tak, także jeszcze na pewno dużo, dużo celów przed nią i bardzo dobrze, ponieważ, ponieważ myślę, że, że to jest ambitna dziewczyna i, i na pewno stawia sobie kolejne, coraz wyższe cele i, i fajne jest to, że, że ma po prostu coś do zdobycia w kolejnych sezonach.
U S Open.
Natomiast wracając do tego sezonu, wspaniały ten finał z Karoliną Muchową oczywiście w Paryżu, kiedy, kiedy już witała się z gąską praktycznie, prowadziła w drugim secie Iga, później nagły zas przestój i taki Karolina Muchowa zaczęła grać dużo lepiej i, i, tak, i tak naprawdę w trzecim secie było bardzo blisko, także czy na swoje życzenie Muchowa przegrała ten finał, czy, czy też nie, po prostu Iga, Iga zdobyła kolejny tytuł, zagrała najlepiej w najważniejszych momentach i, i potem się poznaje naj, największych tenisistów.
Mm. No miała momentum, tak, miała tak. I dwa zero w trzecim secie prowadziła. Mm.
Natomiast ten sezon oczywiście nie był tylko usłany różami, ponieważ no nie był to od początku, wiadomo było, że będzie trudno obronić te wszystkie punkty, które, które Iga zdobyła w zeszłym sezonie, tak, po tym, kiedy zwyciężyła w trzydziestu siedmiu spotkaniach z rzędu, trzydzieści siedem, tak.
Tak, w zeszłym roku. Mhm, mhm. Tak, trzydzieści siedem tak, spotkań z rzędu wygranych.
Do tego U S Open, do tego French Open, do tego India... No, to, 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 ta seria właściwie tak, bo seria zwycięstw była w trakcie Indian Wells, do, do turniej w Dosze, w Indian Wells, Miami, mm, tak, tak, no ale to dużo, dużo, dużo zwycięstw, tysięczników, dużo, mm, tak.
Miami. Tak, tak. Dokładnie, więc i szczególnie patrząc na to, jak Sabalenka zaczęła ten sezon.
Rzym, o, Rzym jeszcze, w którym też miałam, miałam przyjemność być akurat w zeszłym sezonie.
Tak, tak. Tak, także patrząc na to, jak Sabalenka grała, to, to ciężko było oczekiwać, że przez cały rok utrzyma Iga tę pozycję w światowym rankingu numer jeden, więc, więc yy, wielki, wielki sukces Igi, że na sam koniec zdobyła W T A Finals i, i odwróciła te, te losy, jeśli chodzi o ranking, i zakończyła sezon jako numer jeden.
<laughs>
Natomiast,
I to w znakomitym stylu, bo naprawdę i półfinał, i finał, i półfinał przeciwko Sabalence, i finał, no to zagrała Iga naprawdę na, na, na kapitalnym poziomie. No może ten finał to już rozmawialiśmy o finale, że, że tam Jessica Pegula trochę nie dotarła, ale nie zmienia to faktu, że Iga po prostu zagrała, zagrała swoje, nie popełniała prostych błędów i, i, i tak naprawdę no, zapracowała sobie bardzo na to, na to numer jeden na koniec sezonu.
natomiast czwarta runda w Australii oraz U S Open i ćwierćfinał Wimbledonu to nie są wyniki w wielkich szlemach, które satysfakcjonują zawodniczkę numer jeden w rankingu. To się nie oszukujmy, że, że ta minimalnie ostatnia ósemka, czyli ćwierćfinał, to jest takie, myślę, minimum, choć na pewno Iga wszędzie celuje zwycięstwo. To jednak to, to nie był sezon, który był najlepszy w jej wykonaniu, jeśli chodzi o te wyniki. Oczywiście, oczywiście jeśli chodzi o Wimbledon, dużo lepszy wynik.
Tak, ja myślę, że przez to, że Iga nie lubi grać na kortach trawiastych, to, to na pewno nie można tutaj zaliczyć Wimbledonu do, do nieudanego turnieju, bo jednak jest z roku na rok progres, ale na pewno dwa szlemy na kortach twardych nie usatysfakcjonowały Igi.
Czwarta runda to dokładnie.
Tak, czwarta runda to nie jest to, gdzie Iga siebie widzi i gdzie faktycznie no, może wygrywać po prostu.
Także bilans sześćdziesiąt osiem do jedenastu to jest oczywiście znakomity bilans zwycięstw. Pokazuje mimo wszystko dominację w tych wielu tygodniach, wielu turniejach Igi nad, nad innymi przeciwniczkami. To jest oczywiście znakomita statystyka. Myślę, jedenaście porażek tylko i wyłącznie przez tak długi sezon to jest znakomita liczba i, i myślę, że Iga mimo wszystko może być zadowolona z tego sezonu, tak? W jaki sposób poradziła sobie z tą nową sytuacją, jaką była, jaką było bronienie numeru jeden, bronienie tych wielu punktów. Zobaczymy, jak Sabalenka sobie w przyszłym roku poradzi, na, szczególnie na samym początku.
Tak, chociażby w Australii, mhm, gdzie będzie broniła punktów.
To jest, to jest naprawdę ciężkie dla zawodnika, takie skupienie się tylko i wyłącznie na grze, bo z tyłu ciągle gdzieś tam jest, o, Tyle w, w tym zeszłym roku, tak, spadnie dwa tysiące punktów za zwycięstwo albo tysiąc za, za jakiś tysięcznik, także to są ogromne, ogromne liczby i, i z tym też trzeba sobie poradzić.
Spadnie mi ranking, tak.
I Iga mimo wszystko wyszła z tego wszystkiego zwycięs-, zwycięsko, także, także myślę, że to był kolejny bardzo, bardzo dobry sezon. Każdy sezon, w którym zawodniczka wygra Wielki Szlem, trzeba przyznać, że to jest udany sezon, to, to naprawdę nie ma co, nie ma co narzekać.
Tak. I to jest kolejny sezon, w którym Iga jest regularna i, i tak naprawdę żadnej wpadki nie zaliczyła, bo e, zdarzyło, zdarzyła się jakaś przegrana z dwudziestą tenisistką na świecie, natomiast nie przegrywa nigdy Iga z czterdziestą, pięćdziesiątą, sześćdziesiątą. Są mecze, które trwają e, dosłownie godzinę.
Dokładnie.
E, także myślę, że to jest też bardzo istotne, bo Iga zresztą wielokrotnie sama o tym mówiła, jak wchodziła na szczyt, że dla niej najważniejsze jest teraz to, żeby się utrzymać, że to wcale nie było takie, no w cudzysłów to trochę weźmy, że to nie było wcale takie aż trudne, żeby się wspiąć na, na ten, na ten szczyt i, i, i dojść do numeru jeden na świecie, ale ważne dla niej będzie to, żeby to teraz utrzymać i właśnie w każdym sezonie po prostu być regularna.
Tak, szczególnie, no, że, że gra Igi się, się rozwija. Myślę, że Iga nie stoi w miejscu. E, oczywiście znakomita praca na nogach, intensywność, to wszystko jest, to jest cecha, którą Iga ma tak rozwiniętą, że dominuje, po prostu dominuje nad innymi przeciwniczkami, jeśli chodzi o pracę nóg, intensywność, to na pewno cechy mentalne również.
Wszystko, serwis, tak, tak.
Iga po prostu w tych najważniejszych momentach jest w stanie podnieść sobie poprzeczkę, zagrać najlepszy swój tenis i, i myślę, że, że takie mecze, w których będzie właśnie na szali bardzo dużo, na przykład z Sabalenką, czy z Rybakiną, czy z Coco, ona będzie zwyciężać w tych, w tych spotkaniach i tylko i wyłącznie trzeba utrzymywać również bardzo wysoką dyspozycję z zawodniczkami, które są niżej trochę, tak jak na przykład z Ostapenko, kiedy przegrała, oczywiście Ostapenko jej mocno nie leży, natomiast takie mecze, żeby, żeby po prostu docierać do tych kluczowych faz turnieju, ponieważ w tych kluczowych fazach Iga jest moim zdaniem najlepsza z tych, z tej całej czwórki, którą teraz podałem, więc, więc jeśli chodzi o grę, serwis też moim zdaniem funkcjonuje coraz lepiej.
Mhm. Tak, tak, bardzo zdecydowanie Iga serwis poprawiła też procent pierwszego serwisu, który trafia i też zaczęła po prostu zdobywać punkty z serwisu w końcu, co jest istotne. Oczywiście może nie, nie jest to y, tak jak u Huberta Hurkacza, że to są asy, wiadomo, to jest inna, inna prędkość, natomiast faktycznie ten serwis często idzie i jak nie od razu wygrywa punkt, to, to i od razu całą grę po prostu y, ustawia i już, już punkt ma tak naprawdę rozpracowany.
Tak. Także obszary do rozwoju na pewno gra przy siatce. Widać, że jest już na tym rozpoczęta praca, bo, bo pod koniec sezonu było widać, że Iga coraz więcej, coraz częściej pojawia się przy siatce.
Mhm. Pojawia się przy siatce. Mhm.
Co prawda nie czuje się tam jeszcze naturalnie, to nie jest strefa, w której ona się czuje jak, jak u siebie w domu, na przykład jak na forehandzie, który ma w połowie kortu, tam się czuje Iga świetnie, natomiast jeśli chodzi o Grę przy siatce to jeszcze nie jest coś, przy czym czuje się naturalnie, więc trzeba będzie to po prostu wytrenować, wyuczyć i, i wprowadzać w mecze tak, żeby ona czuła się coraz pewniej i w tych najważniejszych momentach również y, używała tego typu rzeczy. Skróty, trochę rozma- urozmaicenie gry, kiedy po wysokich topspinach Iga może wejść w kort i zagrać skróta, kiedy przeciwniczki są oddalone od, od linii.
No dla urozmaicenia tak, trochę weszły też. Mhm. Tak.
To jest również rzecz, którą warto na pewno będzie poprawić i na pewno też już było widać, że, że jest trochę o tym, myśli o tym Tomek Wiktorowski, ponieważ pamiętamy piłkę meczową z meczu z Ons Jabeur, kiedy Iga zagrała takiego ładnego skróta i była sama zdziwiona, że, że trafiła.
Tak, tak, skrót, tak. W W T A Finals. Mhm.
Tak, oczywiście W T A Finals po prostu powiedziałem, ponieważ to, to <laughs> ciągle mam obraz przed oczami W T A Finals i te wszystkie huragany i inne <laughs> rzeczy.
Mhm. Wiem, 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 bo to już szło, tak, tak, tak. Tak, tak. Mhm. <laughs>
Także kolejny wielki sukces Igi cały ten sezon.
Znakomity rok.
Jakie oczekiwania na, na przyszły rok? Co, co uważasz, że będzie takim największym celem Igi? Czy będą to Igrzyska Olimpijskie?
Ja myślę, że wszystko tu będzie dla Igi takim y, głównym celem. Trudno mi wskazać jeden jedyny. Oczywiście na pewno będzie duża koncentracja na French Open i duża koncentracja na Igrzyskach Olimpijskich z racji tego, że będą na tym samym obiekcie, na którym Iga się wspaniale czuje. Mm, ale na pewno też te wyniki wielkoszlemowe, bo, bo tak jak już wcześniej Ty wspomniałeś, nie, nie są na pewno satysfakcjonujące te z zeszłego e, sezonu. E, będzie to bardzo trudny rok, bo mm, to nawet mówił Novak Djokovic po, po zwycięstwie w A T P Finals, że będzie bardzo trudny rok, ponieważ z kortów twardych na, mm, na mączkę, z mączki na trawę, znowu później na mączkę i znowu na, na twarde i to po prostu bardzo, tak, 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 będzie to wymagające, natomiast warto pamiętać, co, co ja lubię mówić, warunki są dla każdego takie same i jakby każdego to samo czeka.
Twarde. I to bardzo małe różnice czasowe, więc
Więc kto tutaj znowu zaadaptuje się najlepiej, kto się odnajdzie w tym wszystkim najlepiej, ten będzie zwyciężał.
no,
Na pewno kalendarz jest bardzo intensywny. Znowu kolejny, to muszę powiedzieć, bo jest kolejny rok już zaplanowany. Kalendarz pod koniec oczywiście nie ma jeszcze miejsc, na gdzie się odbędą finały W T A oraz gdzie się odbędą finały Billie Jean King Cup. Natomiast wiemy, że znowu są po sobie.
no, po prostu trzeba w końcu to zrobić na tym samym kontynencie i będzie po problemie, także, także jeśli chodzi o adaptację do tego ciężkiego kalendarza, to Iga po-, pokazała, że adaptować do warunków ona się potrafi najlepiej chyba ze wszystkich zawodniczek, także tutaj myślę, że, że to wszystko będzie przemyślane, te, to w jaki sposób trenować, pracować i przygotowywać się do turniejów, natomiast myślę, że, że taki pierwszy cel to będzie właśnie to Australian Open, żeby wejść dobrze w ten rok.
I będzie tak, i każdy będzie zadowolony. Każdych. Mhm.
Iga nie broni wielu punktów, jej przeciwniczki główne z rankingu bronią dużo, ponieważ Rybakina i Sabalenka był finał w zeszłym roku i to będzie ten moment, kiedy Iga może po prostu sobie zrobić nadwyżkę punktową nad tymi przeciwniczkami z rankingu. Także nie tylko oczywiście wielki szlem, jakim by był oczywiście ogromny sukces, zwycięstwo w Australian Open, ale też nadwyżka tych punktów, żeby objąć już y, tą pozycję liderki z taką przewagą na początku roku i mieć trochę więcej spokoju później, jeśli chodzi o ranking, i tylko się koncentrować na, na kolejnych celach.
Tak. Że tak, tak, tak. I, tak. I mieć taki spokój z tyłu głowy. Mhm. Mhm.
Oczywiście trzymam również kciuki za, za te igrzyska, bo to by było naprawdę coś fajnego.
Tak.
Może również w miksie z Hubertem Hurkaczem. To by było coś, tak.
No właśnie, to chyba płynnie tu przejdziemy też do Huberta, e, który jest trochę niedoceniany e, przez, myślę, że przez e, pryzmat wyników Igi Świątek, e, która no, jest najlepsza na świecie, to wiadomo, no wtedy wszystko, co jest trochę słabsze, a w cudzysłowie, e, no to jest trochę niedoceniane, bo już się wydaje, że to o, słabe wyniki.
Tak.
Natomiast e, co przede wszystkim, za co brawa dla Huberta, że się trzyma w top dwadzieścia, on się tam naprawdę już zadomowił. Nie chcę mówić top dziesięć, bo tam czasami wskakuje, wyskakuje z top dziesięć, natomiast w top dwadzieścia e, e, się faktycznie zadomowił i, i to myślę, że tu zasługuje na, na wielkie brawa.
Czasem tak. To
Też na pewno przez cały sezon tenisista, który ma najlepszy serwis na świecie.
ponad tysiąc asów.
Ponad tysiąc asów, największa liczba asów ze wszystkich. A w tenisie męskim, no to może Michał tu powie, jaka jest różnica, bo w kobiecym to jeszcze ten serwis oczywiście on ma ogromne znaczenie, natomiast jak no na pewno wielu z Was e, widzi, że, że przełamanie, tak, tak, że zawsze jest dużo łatwiej odłamać, czy, czy no odłamać po prostu, powrócić do, do meczu, tak, tak i też, i też często to, to widać chociażby na przykładzie Sabalenki czy innych tenisistek.
Jak przełamanie nie robi takiej krzywdy. Natomiast powrócić po prostu do meczu. U mężczyzn.
Sama się przekonałam na własnej skórze, często też tenisistki po prostu łapią tak zwanego hebla na serwisie i na przykład przy pięć cztery, kiedy by się wydawało, że, e, że to jest no, taki handicap, że się ma własny serwis, to, to często jest wręcz odwrotnie. U mężczyzn z kolei ten serwis jest po prostu no, bardzo, bardzo ważny.
Tak, także Hubert ma taką bazę tym serwisową, która pozwoli moim zdaniem mu się trzymać przez kolejne lata w dwudziestce, piętnastce. Natomiast żeby, żeby pójść wyżej, oczywiście kończy ten sezon jako dziewiąty zawodnik świata, więc on jest w tym momencie członkiem pierwszej dziesiątki, więc ma znakomitą bazę, ma świetny serwis, znakomicie się porusza i teraz tylko i wyłącznie dołożenie trochę więcej odwagi w korcie, trochę więcej grania forehandem odważniejszego, tak żeby po prostu dominować też nad tymi przeciwnikami, kiedy on nie jest faworytem w tym meczu, kiedy on musi więcej stworzyć sam, kiedy więcej musi tworzyć sam.
Jest zbyt pasywny momentami. Mhm.
W takich meczach właśnie Hubert musi się, musi się trochę otworzyć na trochę bardziej ofensywną grę. Wtedy myślę, że nie będziemy mieli takich wyników jak w tym roku w Wielkich Szlemach.
Tak, bo nawet też y, No, oglądając Huberta, czy też czytając komentarze, bardzo często się można spotkać z czymś takim.
Bo
Nie ma serwisu, nie ma grania.
Tak.
I to jest taki problem, że Hubert no właśnie przez to, że ma najlepszy serwis na świecie, to, to tym sobie jest bardzo za...
Jest też bardzo zależny od tego serwisu.
Tak, tak, a, a, a żeby wygrywać, bo to jest też tak samo jak w meczu przeciwko Djokoviczowi, on nie odstaje od tych najlepszych tenisistów.
Tak, dochodzi do tiebreaków praktycznie ciągle z Nowakiem, ale jednak Nowak w tych tiebreakach y, przechyla szalę na swoją korzyść i na pewno jest to też, no jest to nie, nie też, tylko przede wszystkim związane z tym, że z tą grą z głębi kortu, tak, którą, którą po prostu Serb ma dużo lepiej rozwiniętą, to, ale to akurat nie jest <laughs> żadna nowość, Serb ma rozwiniętą grę z głębi kortu lepiej od każdego zawodnika, który kiedykolwiek trzymał rakietę w ręku, <laughs> więc spokojnie.
Tak, tak, tak. <laughs>
Natomiast czwarta runda w Australii, trzecia runda w Roland Garros, czwarta runda w Wimbledonie oraz druga runda w U S Open to nie są wyniki godne członka top dziesięć rankingu A T P, bądźmy szczerzy.
Tak, tak. I, i tenisisty z najlepszym serwisem.
Tak, tak, więc tutaj jeśli te, te rzeczy się zmienią, Hubert będzie bardziej odważny i da sobie szansę dojść do drugiego tygodnia, gdzie będzie już się spotykał z zawodnikami, z którymi prawdopodobnie nie będzie faworytem, a widać, że w takich spotkaniach on się czuje bardzo dobrze.
Mhm. Mhm. On się lepiej czuje. Mhm.
Jeśli będzie w stanie przebrnąć bez problemów przez ten pierwszy tydzień, nie będzie się męczył ciągle w pięciosetówkach, bo to też jest ważne w Australii, ciągle te pięciosetówki się pojawiały i Hubert oczywiście jest świetnie przygotowany fizycznie, ale, ale jednak to czuć, że, że te pięciosetówki ciągle, one się nawarstwiają, więc jeśli tu Hubert będzie potrafił przejść suchą stopą przez ten pierwszy tydzień, to, to będzie też równie groźny dla najlepszych w drugim tygodniu. I to jest właśnie ta rzecz, którą, którą, która jest do poprawy, no bo z takimi wynikami skończyć rok w pierwszej dziesiątce w wielkich szlemach, no to jest wyczyn, dokładnie.
Mhm. To jaki jest potencjał? I jaki jest potencjał w takim razie, tak.
To jest ogromny wyczyn, więc, więc tutaj
I o włos się od, otrzeć o, o, o Mastersa dla ośmiu najlepszych, no to jest...
dokładnie, nawet za-, zagrał ostatni mecz.
Zagrał, wiadomo, no przez kontuzję Tsitsipasa, ale to nawet nie o to chodzi, chodzi o sam fakt, że dziewiąte miejsce na koniec w rankingu A T P i, i właśnie zakończenie, no po prostu jako dziewiąty tenisista w całym roku, no to to, to jest no nie lada wyczyn, jest wielka rzecz.
<laughs> Tak, tak, natomiast to jest wielka rzecz i doceniajmy to naprawdę. Iga jest jedna, szczególna i, i wyjątkowa, natomiast y, myślę, że, że, że za mało dajemy tak zwanego kredytu e, Hubertowi, ponieważ e, tak.
Tak, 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 tak. Że za dużo jest krytyki w stosunku do, do cieszenia się z jego sukcesów, których ma naprawdę niemało.
Banie się przez tak długi czas w czołówce męskiego tenisa, proszę, proszę mi wierzyć, że to jest bardzo, bardzo ciężka rzecz, która nie udawała się żadnemu Polakowi od wielu, wielu, wielu lat.
Jest tak, tak.
Mamy w końcu złoty czas polskiego tenisa, ponieważ i Iga, i, i Hubert są, są w czołówce światowego rankingu i, i dlatego też myślę, że na United Cup naprawdę bardzo duże szanse mamy, ponieważ, <laughs> ponieważ e, No po prostu jesteśmy czołową nacją w tym, w tym momencie.
I Hubert. Mhm. W czołówce światowym. Mhm. Ja się nie mogę doczekać już United Cup. Naprawdę. Tak.
Nie chodzi o liczbę zawodników, których mamy w setce, ponieważ oczywiście możemy się równać do Francuzów czy Włochów, jeśli chodzi o...
Mhm.
Ale mamy jakość. Jak już mamy tego zawodnika, to widać, że to są zawodnicy bardzo, bardzo, no praktycznie na szczycie, tak, rankingów, tak jak Iga czy top dziesięć Hubert, to, to są naprawdę wspaniałe liczby.
Tak, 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 tak.
I tutaj jeszcze oczywiście wplotę taki wątek a propos tego, żeby jednak rozwinął się polski tenis pod tym względem i wykorzystał w jakiś sposób to, że mamy tych czołowych zawodników, ponieważ jak widać to nie jest zasługa żadnego systemu, bądźmy szczerzy, tak jak u Włochów czy Francuzów, tylko to jest zasługa ogromnego poświęcenia rodziców i, i, i Huberta.
Tak. Mhm. No właśnie, ale to wiesz co, to, to, to powiedz, bo to jest bardzo ciekawe, co mi na przykład mówiłeś, bo ja we Włoszech byłam raz na, na turnieju już W T A, gdzie, gdzie grała Iga Świątek, natomiast ty grałeś ligę we Włoszech, spędziłeś tam trochę czasu i to było bardzo dla mnie ciekawe, co powiedziałeś o tym systemie chociażby szkolenia we Włoszech i o tym, że mają, mają tyle turniejów, że dlaczego Włosi na przykład, dlaczego jest im łatwiej. No po-, powiedzmy może to właśnie, że jaka jest różnica, że w Polsce po prostu jest tak trudno, żebyśmy mieli kilku czy kilkunastu, kil-, kil-, kilkunastu, no to moje marzenie, ale kilku zawodników faktycznie w, w top trzydzieści, top pięćdziesiąt.
Tak. Po pierwsze to jest taka sytuacja, że w Polsce jest mało ludzi, którzy przeszło tę drogę, żeby w ogóle wiedzieć, jak poprowadzić zawodnika w taki sposób, żeby doszedł do tego miejsca. To jest pierwsza rzecz. Natomiast też oczywiście nie jesteśmy największą federacją. Nie mamy aż tylu turniejów, tak jak we Włoszech czy we Francji, gdzie po prostu na ra- turniejów rangi Challenger jest znacznie więcej, kilkanaście w roku. I wtedy zawodnicy, którzy...
Gdzie już tam jest spora liczba punktów do zdobycia do, do rankingu.
Tak, tak, dokładnie. I tak jak zawodnicy mogą się przedrzeć przez te pierwsze kroki w zawodowym tenisie, to po prostu mają więcej szans na to.
Mhm.
To nie jest tak, że zawodnik w Polsce, który dostaje dziką kartę do Challengera, myśli o tym meczu pierwszej rundy, kiedy dostał dziką kartę przez, przez całą noc i, i tylko modli się, żeby wykorzystać tę szansę, ponieważ następnej może już nie być, może będzie jeszcze jeden Challenger, natomiast Włoch przychodzi, gra i wie, że jeśli te teraz nie wyjdzie, ok, za dwa tygodnie mam kolejny turniej, może dostanę do eliminacji dziką kartę i jest dużo większa jakby rotacja tych dzikich kart, jest dużo więcej szans, żeby po prostu ten ranking zbudować i potem ci zawodnicy grają między sobą.
Żeby tę szansę wykorzystać, bo następnej nie będzie. Albo za rok będzie. Tak. Mhm.
Oczywiście jest dużo więcej zawodników, którzy, którzy grają na takim poziomie, żeby po prostu podwyższać ten swój poziom wzajemnie, tak? Więc tutaj oczywiście nie możemy oczekiwać, że będziemy mieli aż tyle turniejów w roku.
No nie ma na razie na to możliwości, tak.
Natomiast warto, żeby, żeby tenis był w Polsce jednak trochę bardziej dostępny, bo w tym momencie to jest po prostu, patrząc na, na ceny kortów, ceny, ceny Za trenerów to są po prostu...
Kosmiczne ceny, a też, a z drugiej strony też jak trudno jest znaleźć trenera, któremu można zaufać i, i dziecko pod opiekę do, oddać na sto procent i też trenera, który sam się zaangażuje i zechce poświęcić kawał swojego życia, bo też trzeba czasami z takim zawodnikiem pojechać na turniej, trzeba po prostu mu kawałek swojego życia autentycznie oddać, że to nie jest tylko godzina czy dwie dziennie grania i faktycznie no ten tenis, ja miałam długą przerwę, w, jeśli chodzi o tenis w Polsce, bo wyjechałam na studia, tu dopiero później wróciłam do treningów, natomiast teraz przy tych cenach to wszystko jak poszło w górę, no to naprawdę no, można powiedzieć, że mało kogo na, na tenis może w, w, te, w tym kraju, tak, ile jeden trening może wynieść.
Oczywiście, że tak. Można się złapać za głowę, ile, ile jeden trening może wyjść, tak? I, i...
A powiedzmy, że już na przykład na poziomie nastolatka, czyli mam tu na myśli czternaście, piętnaście, szesnaście lat, to już zazwyczaj to są dwa treningi dziennie tenisowe, trzy cztery razy w tygodniu ogólnorozwojówka, do tego do, do wyjazdy na turnieje, gdzie trzeba...
Mhm. Dokładnie. Wyjazdy na turnieje, na początek krajowe, później międzynarodowe.
Tak, tak.
Także to się robią chore koszta i, i albo trzeba mieć sponsora, o którego nie jest łatwo, albo oczywiście trzeba mieć sponsora w postaci rodziców, a, a też nie zawsze tego typu, że tak powiem, e,
Tak, tak. No nie każdego stać na to po prostu.
tak, natomiast mówię, że, że nie zawsze dzieci, które pochodzą z zamożnych domów, które mają wszystko, są, nadają się do takiego sportu, jakim jest tenis, kiedy jest potrzebna dyscyplina, harówka codziennie i tak naprawdę jesteś ciągle sam na tym korcie.
Mhm. No właśnie, że to też jest często zauważyliśmy. Tak, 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 tak.
I tutaj jest ogromna rola rodziców od, od samego początku.
I to mówimy tu z własnego doświadczenia, nie? Mhm.
Natomiast rodzice też muszą o tym wiedzieć, muszą być edukowani. Na ten moment y, po prostu no nie, nie wykorzystujemy trochę tego, tego wszystkiego. Oczywiście jest infrastruktura dużo lepsza, jest więcej hal, jest gdzie grać, natomiast tak, no i jakość tego, tych zajęć, które w tych halach y, się odbywają, to, to, to tak, to czasem się człowiek łapie za głowę.
Tak, ale no koszt tej hali też jest... Yy, mhm. Się odbywają, to pozostawia wiele do życzenia. Mhm. Mhm.
Niestety, więc, więc oby takie autorytety, jakimi są Hubert Hurkacz, Iga Świątek, również y, tak,
Iga, tak. Jedno i drugie arcypracowite. Ty bardziej Huberta znasz, no bo też wiesz, jak, jak, jak pracowity był od, od...
tak, profesjonalista w każdym calu, od, od snu przez jedzenie, po regenerację, aż po sam kort.
Tak, tak, tak. Tak.
Więc, więc to jest też bardzo ważne, żeby, żeby oni w jakiś sposób mieli...
Jak to mój tata mówił, po łebkach nic się nie da w tym sporcie zrobić.
No tak, tak.
<laughs>
Więc to jest ważne, żeby oni się również zaangażowali w to, aby po prostu ta dyscyplina miała godnych następców, ponieważ to, to nie będzie łatwe.
Czekamy na Australię teraz.
Dokładnie tak. Także do zobaczenia. Obserwujcie nasze media społecznościowe, TikTok, Instagram, subskrybujcie nasz kanał na YouTubie.
Będą regularnie filmiki.
No, tak jest. Tenis przede wszystkim, ale, ale nie tylko.
Ten... Tak, tak.
Pasjonuje nas każdy sport.
Tak, po prostu.
Także tak.
Sport is life.
Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.